Cześć kobietki, cześć panowie, ja zaczynam dzisiaj od dołu. Dlaczego? Bo już widzicie, że dzisiaj neon panuje tutaj u mnie. Buty neonowe i do tego kolanówki neonowe. Jak myślicie, co dalej?
Dalej będą neonowe okulary. Trochę jakby krzywawe się zrobiły. O, do tego czerwone usta i dzisiaj strój na robotnika. To jest taki tu odpinany, już podobny widzieliście u mnie, bo mam taki czerwony. Tym razem fioletowy, słuchajcie. Co można teraz zrobić, aby go ciut zmienić? Już widać od razu na dole. Na dole podpięłam sobie go, czyli sobie podwijam pod spód, aby było widać bardziej rajstopki. Zobaczcie, jak pięknie komponuje się fiolet z tym neonowym ziele-, neonową zielenią, no bosko. I w sumie co? No teraz dodatki. Dużo wisiorów już zakładam. Zobaczcie, jak już, jak już to bosko wygląda. To mam troszeczkę też zieleni, troszeczkę innej, ale boskie. Troszeczkę biżu złotej. Widzicie, paznokieć naprawiony, ale niestety krótki, bo jest mocno uszkodzony, nawet taki wylew w środku, ale przeżyje. I teraz słuchajcie, najważniejsze. Do tego będzie kurtka, troszeczkę przerobiona przeze mnie, ale jak myślicie jak? Czy odbarwiłam ją? Czy co ja mogłam wykombinować? Mm, już pokazuję. Dzisiaj będzie dużo fioletu. Fiolet ciemny, taki bardzo żywy i blady, fioletowy. A co jest takiego innego w tej kurtce? To jest jeansówka. E, co jest takiego innego w tej kurtce? Już Wam pokazuję, do góry podniosę. Trochę więcej fioletu. Tak, doszyłam bardzo dużo. Ja też nie wiem, czy tak dużo. Doszyłam tasiemek. Już zakładam, wam pokazuję. Zobaczcie, jak pięknie komponuje się fiolet i fiolet. Jasny i ciemny fiolet. No czyż nie bosko? W ogóle to się bardzo chłodno zrobiło teraz i już się zapinam. Wciągam rękawy. I zobaczcie te tasiemki piękne, oczywiście fioletowe. O, taka dzisiaj stylization. Właśnie tak myślałam, czy dołożyć sobie jeszcze do tyłu, ale nie, zostawię właśnie z przodu. I tu można, słuchajcie, to jest fajny patent na to, żeby sobie ozdabiać właśnie, e, no, jeansówki, jakieś, e, materiałowe po prostu kurtki, e, ale tylko z przodu. A dlaczego ma być w koło? Bosko. No i do tego torebuniarz, tu taką mam, oczywiście Fabiola, jak myślicie, jaki kolor. No, Marcela dzisiaj, Marcela. Jest. Tym razem, czyli dzisiaj, przełożyłam sobie w ten sposób. Zobaczcie, ona ma takie różne fajne rzeczy, że można sobie przełożyć rączkę tutaj, też wygląda bosko. No to pokazuję całą stylizację.